Jak Adrian był u nas pierwszy raz na Urzędniczej, tak, gdzie pani Gosia na kamerze powiedziała, że Łukasz ją bije.
Właśnie, słuchajcie teraz, co Nikola wam powie. To jest mega, mega mocne. Aha.
I ona to powiedziała na kamerze, to było słychać. A Daniel to odwrócił z Łukaszem w żart.
Tak.
Wzięli Adriana na bok i powiedzieli: nie słuchaj jej, moja mama pije, ona jest alkoholiczką.
Ta, no. I to jest fakt, tylko że
I pani Gosia się pożaliła obcemu facetowi, którego pierwszy raz w życiu na oczy widziała.
Ej, gdzieś na live, to?
Tak, na live'ie pożaliła się, a
Czy jest gdzieś szocik?
gdzieś są, no.
oni to w żart obrócili, żeby ludzie, wiesz, nie uwierzyli w to, że Łukasz naprawdę bije swoją matkę.
Ta. I oni mówią tak, dobra, nie słuchaj, moja mama, jak wypije, to wiesz jaka, bo oni kazali iść do pokoju. Mamo, idź do pokoju i zamknij drzwi i tego. I oni wtedy, pamiętasz to, Niki? I oni wtedy powiedzieli, że oni wtedy,
No oczywiście.
Dzięki za subskrypcję wszystkim i za obserwujących.
dzięki za subskrypcję, i oni wtedy nie słuchaj, ta, nie słuchaj mama, jak wypije, to ona tam gada głupoty, to dla mnie to było okej, no głupoty to głupoty, wiadomo, jak człowiek wypije tam różne te, ale później zrozumiałem, kurwa, po czasie, <laughs> że nie do końca takie głupoty są.
Jak ktoś jest nowy, to niech zostawi obsa.
A on się zagotował, jeżeli nie masz argumentów, nie potrafisz zaprzeczyć czemuś i wiesz, że coś jest prawdą, to co robisz? Jak nie masz mózgu, idziesz jak cep i próbujesz coś ugrać siłą. No ale kurwa niestety.
Pytają, czemu